Tap, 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 tap. Już kasztany spadły nam. Tap, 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 tap. Już kasztany spadły nam. Bam, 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 bam. Na kasztanach dzisiaj gram. Bam, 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 bam. Na kasztanach dzisiaj gram. Hop, hop, hop i pac, pac, pac. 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 Jeden kasztan mam, drugi kasztan mam. Na kasztanach dzisiaj gram. Jeden kasztan mam, drugi kasztan mam. Na kasztanach dzisiaj gram. Tap, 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 tap. Już kasztany spadły nam. Tap, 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 tap. Już kasztany spadły nam. Bam, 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 bam. Na kasztanach dzisiaj gram. Bam, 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 bam. Na kasztanach dzisiaj gram.